Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem ChristmasS, to jest kolejny, dwudziesty chyba drugi odcinek. I o ile nie myli mnie fakt, to jesteśmy albo na granicy, albo witam w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ciężko mi stwierdzić, robię to mocno, mocno naprzód. Niemniej jednak, witam was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że zrzut ekranu wam się podoba. Jesteśmy na zajebistym rumaku i nie mamy innego wyjścia niż dogonić Ellie, która chyba nas podsłuchała i postanowiła nam uciec. Moi kochani, w poprzednim odcinku nawiązałem do tego, że jak, bo jakoby mm, nie jestem, w sensie, że boję się koni. No trochę mnie niepokoją, ale tutaj mała dygresja. Patrzcie, jak ten świat pięknie wygląda. On,
Nie może być daleko. Znajdziemy ją, nie martw się.
on bardzo podobny
Warta dziewucha.
Często odwala takie numery?
jest w tym momencie,
Pierwszy raz wywinęła coś takiego. Nie wiem, co jest grane.
trochę jak Days Gone. Nie wiem, czy kumacie czacze, nie? Tutaj różnica jest tylko taka, że Joel jest na koniu, a Deacon Saint John był na naszym wiernym motocyklu. Tędy. Gdzie, gdzie, gdzie on?
Ślady kopyt. Wjechała w las.
Eli, co ci strzeliło do głowy?
Um, dlatego mm, to jest mega przyjemne. A tu jest okej, te ślady kopyt są dalej tutaj. E, dlatego tak bardzo jakby cieszy mnie, że mogę sobie grać w The Last of Us, bo Days Gone był fenomenalną produkcją.
Tutaj. Kolejne ślady.
Fenomenalną, którą całą oczywiście znajdziecie na moim kanale. I nawet powiem wam, że... Powiem wam, że tęsknię trochę za, za Days Gone. Ale z drugiej strony bardzo, bardzo podobny klimat właśnie ma The Last of Us. I, i to jest niesamowite, że nawet te światy... Kurwa, co ja straciłem wątek? Nie straciłem wątku, dobrze.
Ej, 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 ej!
Oh shit!
Osłaniam cię! Pilnuj tam.
Za dużo, cholera!
Naokoło, osłaniam cię!
No to mnie kurwa osłoniłeś! Ja pieprzę. O kurwa, nie trafiłem. Shit! Dobrze, uda.
Pieprzony, spali nam samochód tutaj. Cholipka. No dobrze. Go zastrzelić w końcu, czy ja mam to zrobić? Gdzie on jest? Tu jest. O kurwa, jest jeszcze jeden. No ale i takie sytuacje się zdarzają.
Osłaniam was!
Skąd on? Stąd. Jest jeszcze jeden gdzieś, ale ja muszę się uleczyć. Trochę mi nakopali do dupy, nie powiem nie. Uh. Wyluzuj się, ziomeczku. Gdziekolwiek jesteś, i tak cię dopadnę. Okej, nie wiem, gdzie teraz mogą być, więc muszę się trochę rozejrzeć. To mi do kogoś strzela, ewidentnie nawet mało tego, dobrze mu idzie. Chyba widziałem kogoś za tamtym płotem. Ale spróbujemy przejść kawałek dalej. Rozejrzymy się. No ale to, co jeszcze chciałem, do czego jeszcze chciałem nawiązać, zanim przerwali nam zasadzką, to uwielbiam, uwielbiam Days Gone, uwielbiam taki właśnie brudny, mroczny klimat tego świata i mega, mega cieszę się, że The Last of Us dostarcza mi go aż w nadmiarze. To jest coś, z czego ja jestem mega zadowolony. Ej, ale... Ale gdzie jesteś, kolego? Bo tak trochę cię szukam, a trochę nie mogę cię znaleźć, wiesz, tak trochę nie do końca jakby, wiesz, mnie jednak naprawdę zależy na tym, żeby cię dopaść. Ale nie mam zielonego pojęcia, gdzie jesteś. Ziomeczku. Panie maruderze. Kurwa, takie żeś kółko zrobił? Typie, nawet mi szkoda jest na ciebie naboi, wiesz? Ja cię zastrzelę z łuku. Bo mi zwyczajnie na ciebie naboi. Szkoda. To strzały sobie chociaż odzyskam.
To już wszyscy. Chodźmy. Wracajmy na konie.
Cholera. Dobrze, kontynuuję historię, którą miałem przyjemność Jakie wdzięczne stworzenia, jakie majestatyczne stworzenia. Chodź, chodź, ziomeczku. Czy ziomeczkowo. O, tak się do konia nie podchodzi. <laughs> On kurwa kopa dostał i się skończyła rozgrywka Joela. Na dwa dni by go wycięło. Także widzę bardzo podobne, podobne jakby tereny, co, co w Days Gone.
Ja!
No mówię, różnica jest tylko taka, że tutaj mamy konia naturalnego, tam były mechaniczne.
Ślady prowadzą tam. Mam nadzieję, że jej nie dorwali.
Bardzo mi się również podobało w Days Gone możliwość, podobała mi się możliwość modyfikacji tego motocykla, jakby upgrade'owanie go. Ehm, to była tak naprawdę największa... Kurczę, może warto tam zajechać, czekajcie. Mogę tu wjechać, tu coś będzie? Mogę w ogóle w każdej chwili zejść z konia? Nie mogę. Dobra, to nie ma znaczenia w takim razie, to nie, nie odjeżdżam. Najważniejszym elementem Deacona Saint Johna był właśnie motocykl i niesamowite było to, że on spełniał bardzo, bardzo ważną rolę w grze. Pojawiały się tam również hordy. To było coś niesamowitego. Pamiętam tartakową hordę. Nie wiem dlaczego w jakimś odcinku powiedziałem, że mam nadzieję się z nią nie spotkać, gdzie mają, miałem świadomość tego, że to jest największa horda w grze, więc dlaczego twórcy gry mieliby nie zmusić gracza do tego, żeby nie musiał z nią walczyć.
Ja.
Niemniej jednak to, na czym
Patrz koło domu. To nasz koń. Musi tu być.
to, co jeszcze chciałem wam powiedzieć w, do, w sprawie Days Gone'a, to to, że w bardzo zły, w bardzo zły sposób e, ja sobie z tą hordą, powiedzmy, poradziłem.
Teren wydaje się czysty.
No, taki chamski trochę. Mogłem to rozwiązać lepiej, ale bałem się tej hordy. Bałem się jej kurewsko. No dobrze. To może warto by było wziąć strzelbę w takim razie. Są tu jakieś ślady butów.
Uważaj.
Halo. Weźmy rewolwer. Co prawda tylko pięć naboi.
Eli?
Ale mam nadzieję, że...
Eli!
Tu jestem. Zostawię was. Chyba musicie pogadać.
No zdecydowanie musimy pogadać. Po pierwsze w ogóle jaki luzacki ton, nie? Tu jestem, jakby się kurwa nic nie stało, nie? Chuj, że mogliśmy zginąć po drodze przez maruderów. A przed państwem... Co? Brent? Brent Pino? Brent Pino, okej. Przed państwem Brent Pino. Lekko mu się wygły, wygiął dół. Wygł mu się dół, ale wszystko jest z jego nieśmiertelnikiem w porządku. Znaczy z nim może nie być, ale chociaż jego nieśmiertelnik jest w porządku.
Ona jest chyba na górze, prawda? Ale w ogóle jaki gigantyczny dom. O kurwa, szczury, okej. Jaki gigantyczny dom. Kawira jak siemano. Właśnie, muszę zrobić sobie apteczki, może ze dwie. Bo przecież bieda w oczy zagląda przez te apteczki wszystkie. Szmaty muszę pozbierać, nożyczki muszę pozbierać. I rozcieńczalniką wodę muszę pozbierać. Tu się coś podziało dziwnego ze światłem, bo ta butelka jest zajebiście jasna. Amunicja do pistoletu strzelbowego obrzyna, to <laughs> tego to chciałem powiedzieć. Jest mi niepotrzebna. Ja się trochę tu jeszcze porozglądam. Tu jest okienko, nie okienko. Tu jest coffee. W ogóle ciekawostka chyba jest taka, że tu jest coffee, tea i sugar. A tu też jest coffee, tea i sugar. To jest dokładnie ta sama, ten sam model, tylko tu jest przeskalowany, a tam nie, albo tu jest mniejszy, tam jest. One są identyczne. O, leniwe Naughty Dog! How dare you? No dobra, idźmy dalej. Idźmy, pchajmy fabułę, pchajmy fabułę, kochani, bo to nie ma czasu. Ja tutaj zwiedzam, rozglądam się. O, chyba mam kolejny komiks dla ciebie. Punkt zerowy, prawda? Zero point. To jest tłumaczone jako punkt zerowy. Minęło piętnaście dni, odkąd podróż. Odkąd podróżni odkryli nie mogącego... Dobra, nie, nie będę tak robił. Nie mogącego się już dłużej ukrywać von Neumana. W przeprowadzonym ataku zginęła większość załogi, a co gorsza, w jego następstwie zakłócony został ciąg reakcji w silniku energii punktu zerowego. Przy prędkości podświetlnej potrzeba by sześciu tysięcy lat, aby dotrzeć do świata podróżnych. Znajdują się oni blisko, ale nie dość blisko. Wygląda na to, że Daniela straciła wszelką nadzieję. Eli, mam dla ciebie kolejny komiks. Kurwa, komputer gimnazjalist. Ej, mieliście kiedyś taką szafkę? Znaczy taką meblościankę, nie wiem. Nie wiem, jak to nazwać. Ja miałem coś podobnego w sumie. Takie, takie biurko trochę, takie, wiecie. No wiecie, co mam na myśli, co ja będę długo mówił. Wiecie, o co mi chodzi. Eli, gdzie jesteś? Proszę, ten dom jest za duży. <laughs> Tak, będziemy się tak szukać. Oczywiście, że będziesz, kurwa, w ostatnim pomieszczeniu, ale ja sobie, powiedzmy, że nie będę za bardzo narzekał. Są jeszcze ładunki wybuchowe i tu są jeszcze nożyczki, albo ostrza, albo nie wiadomo co. Kurwa, jaki ten dom jest giga, giga, gigantyczny. Dobra, tu jeszcze nie wchodzę. Chociaż, kurwa, boję się, że wejdę gdzie indziej i ona będzie gdzie indziej. I po prostu przegapię możliwość wejścia.
Ona będzie tutaj. To ja muszę wejść tam. Albo, co, co, co ciekawsze, gra mi na to nie pozwoli, będę musiał wyłamać zamek. Nie, chuj, dobra, nieważne. Nieważne, nie było tematu. Jest tu coś interesującego? Jest. Szmata i woda i płyny. Dobrze. Skonfrontujmy się z naszą uciekinierką i dajmy jej reprymendę.
Tylko tym się musiały przejmować? Chłopcy? Filmy? Założyć dziś sukienkę czy spódnicę? Dziwne.
Wstawaj, zbieramy się.
A jeżeli odmówię?
Rozumiesz, ile warte jest twoje życie? Ha? To, że uciekłaś i bez sensu ryzykowałaś, to było cholernie głupie.
Więc chyba oboje jesteśmy sobą rozczarowani.
Czego ty chcesz ode mnie?
Żebyś przyznał, że chciałeś się mnie tylko pozbyć.
Tommy zna ten teren, no i...
Przestań pieprzyć!
Przepraszam bardzo, ale jemu ufam bardziej niż sobie.
Możesz przestać chrzanić? Czego ty się tak bardzo boisz? Że mogę skończyć tak jak sam? Nie mogę się zarazić i potrafię o siebie zadbać.
Ile już razy mogliśmy zginąć?
Przecież jak dotąd jakoś sobie radzimy.
Ale jeszcze lepiej poradzisz sobie z Tomim!
Wiesz, że nie jestem nią.
Co?
Maria powiedziała mi o Sarze i...
Eli? Łazisz po piekielnie cienkim lodzie.
Żal mi twojej córki, Joel, ale ja też straciłam bliskich.
Nie masz prawa mówić mi, co to jest strata.
Wszyscy moi najbliżsi albo poumierali, albo mnie opuścili. Wszyscy, kurwa, poza tobą! Więc nie mów mi, że będę bezpieczna z kimś innym, bo prawda jest taka, że będę się tylko bardziej bać.
Masz rację. Nie jesteś moją córką. A ja nie jestem twoim ojcem. Dlatego każdy pójdzie w swoją stronę.
Zbierajcie się, mamy towarzystwo.
Widziałem dwóch.
W środku jest ich już więcej.
Dlatego ten dom jest taki duży. O kurwa, ale akcja w ogóle... Sama w sobie sytuacja trailera. Nie, nie, Mimi. Kurwa, nie teraz. Boże, błagam, kocie, zostaw mnie, <laughs> zostaw mnie teraz. Proszę, nie, nie rób mi, nie, nie rób, nie rób nic.
U mnie czysto, a u ciebie?
Dobra, teraz dopiero przyda się tryb nasłuchiwania, co?
Cyk, pyk. Postaramy się załatwić to po cichu. Słuchajcie, mamy kłótnię z trailera, co wy na to? Co ty, kurwa, gościu, z pałą do mnie startujesz?
Niech to szlag. O kurwa, kurwa, kurwa!
Co ty, gościu, w ogóle odczyniasz? No dobra, to nie była pała. To był pieprzony, zajebiście zmutowany nóż zwany pospolicie maczetą.
Trzymaj się z tyłu.
Ale ja nie o tym.
Uważaj na siebie.
Moi kochani, byliśmy świadkami zajebiście istotnej kłótni między Joelem a Ellie, która, o ironio, została zajebiście... Ty, widzę gościa w lustrze. Ale sztos.
Nic tu nie znalazłem!
Kolega tutaj też nic nie znalazł, wiesz? I gwarantuję ci, że nic nie znajdziecie, dopóki nie padniecie trupem wszyscy. A ja o to zadbam, bo was, kurwa, nienawidzę. Nienawidzę was tak bardzo, tak bardzo was nienawidzę, że nawet nie jest mi was szkoda.
Dobra, dom jest czysty.
Swoją drogą, po raz pierwszy tą kłótnię widziałem,
Wracajmy do koni.
widziałem po raz pierwszy tą kłótnię w serialu i muszę wam powiedzieć, że oryginał, ona nie chce, ona, o kurwa, ona teraz nie będzie chciała ze mną gadać. Yy, trochę inaczej sobie ją wyobrażałem w grze, ale ewidentnie, ewidentnie coś, coś jest na rzeczy.
Czysto.
Może ci pomóc.
Dam radę. Chodź.
Pomimo iż Joel powiedział, co powiedział, to mam pewne zastrzeżenia do tego, że jednak nie do końca jest tak, jak powiedział.
Brr. Jesteśmy. Dzieciak zdąży na dobranockę.
To gdzie to laboratorium?
Na końcu miasta. Uniwersytet Wschodniego Colorado.
Big Horns.
Tak.
Eli, zejdź z konia. I daj wodze Tomiemu. Tego sobie zostawię, jeśli nie masz nic przeciwko. No już, nie będę się powtarzał.
Co ty robisz?
Trochę się przestraszyłem twojej żony. I nie chcę, żeby mnie załatwiła.
Przepraszam, że ukradłam ci konia.
Wróćmy chociaż do miasta i przegadajmy sprawę.
Znasz mnie. Wiesz, że podjąłem decyzję. Uniwersytet Wschodniego Colorado. A to laboratorium jest gdzie?
W gmachu badawczym. Wygląda jak wielkie lustro, nie przegapisz.
Opiekuj się swoją żoną.
Jest tu dla was miejsce. Wiesz.
Jedziemy?
Tak jest.
Adios, braciszku. Dalej.
Okej, to jeszcze raz. Jeśli schrzanisz swoją czwartą próbę, tracisz piłkę, tak?
Tak, to wtedy tracisz piłkę.
A po zdobyciu dziesięciu yardów ponownie zyskujesz prawo do pierwszej próby.
Pierwszy down, zgadza się.
Rany, pogmatwane to.
Jak zagrasz parę razy, wszystko się wyklaruje.
Moi kochani, niektóre są dłuższe odcinki, niektóre są krótsze, ale zostawię was z tym, co właśnie, czego właśnie uświadczyliśmy. Mam nadzieję, że się podobało. Życzę wam wszystkim wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że następnym razem już zobaczymy się z kamerą. Co prawda jest szansa na to, że odcinki będą ciut rzadziej, ale mam kurewską nadzieję, że podobało wam się. Dziękuję wam bardzo i widzimy się już w następnym odcinku.
Bez odbioru.
Dziwne.
Wstawaj, zbieramy się.
A jeżeli odmówię?
Rozumiesz, ile warte jest twoje życie? Ha? To, że uciekłaś i bez sensu ryzykowałaś, to było cholernie głupie.
Więc chyba oboje jesteśmy sobą rozczarowani.
Czego ty chcesz ode mnie?